Słowa Ewangelii według świętego Marka. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto poda wam kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją, lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Drodzy siostry i bracia, zgorszenie, o którym mówi nam dzisiaj ewangelista Marek, jest czymś bardzo poważnym, bowiem jest niebezpieczeństwem sprowadzenia bliźniego na złą drogę. Pojęcie takie jak grzech, zgorszenie, piekło, czyściec, myślę, że przestały być dla wielu współczesnych ludzi powodem do osobistej refleksji, do zastanowienia się nad własnym życiem i losem swoich najbliższych, a zwłaszcza też młodego pokolenia. Dzisiaj wielu ludzi atakuje Kościół, naukę Chrystusa, kapłanów poprzez liczne uogólnienia, podciągając wszystkich pod jedną kreskę i w ten sposób dając też powód do zgorszenia dla innych. Osłabiają wiarę swoich dzieci, które patrząc na postawę rodziców wyrabiają w sobie często krzywy obraz Kościoła. Co gorsze, brną w tych często bezpodstawnych oskarżeniach czy obmowach i zatracają poczucie winy i grzechu. Mówiąc inaczej, nie traktują kłamstw, oszczerstw, pomówień i obłudy za grzech i brną tak przez swoje życie, żyjąc właśnie w takim stanie, uważając się przy tym w cudzysłowie za dobrych, wierzących ludzi. To prawda, Chrystus przebacza nawet największe grzechy, ale człowiek musi przepraszać Boga i postanowić zmienić swoje złe postępowanie. I w tej dzisiejszej Ewangelii słyszymy bardzo takie twarde słowa Jezusa. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i wrzucić go w morze, aby nie był powodem zgorszenia i zguby dla tego, kto wierzy.
Ksiądz Tomasz Jaklewicz, kapłan archidiecezji katowickiej, komentując ten fragment Ewangelii, tak powiedział. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. To jedno z najtwardszych słów Jezusa. Chodzi o ochronę małych, którzy wierzą. Małych, czyli słabszych, bezbronnych. Zadaniem silniejszych w Kościele, przełożonych liderów czy ludzi ugruntowanych w wierze jest ochrona tych, którzy stawiają pierwsze kroki, doświadczają kryzysów i trudności. Antyświadectwo powoduje zgorszenie tym większe, im ktoś ma większy autorytet we wspólnocie wiary. Głośno dziś o przypadkach gorszących zachowań księży, biskupów czy nawet kardynałów. Gorszą nie tylko nadużycia seksualne, szokujące jest także rozwadnianie nauczania, rezygnacja z trudniejszych wymagań Ewangelii. Nie może to nas nie boleć. Owszem, boli i to bardzo. Nie wolno jednak stawiać się w roli tego, kto wiesza innym młyńskie koła na szyi. Każdy z nas może być potencjalnym gorszycielem, co bynajmniej nie pomniejsza winy ani nie usprawiedliwia tych, którzy nas gorszą, mówił ksiądz Tomasz. Moi drodzy, zło zgorszenia jest straszne z tej racji, że w praktyce nie można go naprawić. To jest często tak głębokie uszkodzenie serca, że ono jest ranne na wiele lat, a może i na całe życie. Wprawdzie rana z biegiem czasu się zabliźni, ale to serce pozostanie osłabione. Każdy z nas, myślę, że winien, rozważając tę Ewangelię, zapytać samego siebie, ilu ludzi zgorszyło się moim zachowaniem, postępowaniem, moimi słowami, moimi żądzami, zazdrością, chciwością, moimi słabościami i grzechami. A gdybym tak miał dosłownie zastosować to polecenie Chrystusa: jeśli twoja ręka jest dla ciebie powodem do grzechu, odetnij ją i nie zasłaniaj się tym, że inni robią jeszcze gorzej. Nie usprawiedliwiaj się, że taka była konieczność, racja stanu, że tego wymagała akurat sytuacja. Zgorszyłeś innych, stałeś się powodem grzechu przez swój zły przykład, przez swoje niedbalstwo, przez brak cywilnej odwagi, przez zaniedbanie, przez lekceważenie. Stałeś się powodem grzechu i nie masz nic na swoje usprawiedliwienie. Stałeś się powodem grzechu, bo nie chciało ci się, bo nie opłacało się, bo nie było warto. Stałeś się powodem grzechu, bo byłeś małoduszny i lękliwy, bo byłeś lekkomyślny i nieuważny. Stałeś się powodem grzechu, bo zaniedbałeś swoje obowiązki rodzinne, zawodowe. Stałeś się powodem grzechu, bo nie starczyło ci odwagi. Zabrakło uczciwej pracy nad sobą i współpracy z Bożą łaską.
Moi drodzy, prośmy Pana o to, abyśmy nie byli dla nikogo powodem zgorszenia, zwłaszcza właśnie dla młodego pokolenia, dla ludzi, którzy dzisiaj kształtują swoją osobowość, swoją wrażliwość, swoje człowieczeństwo. Panie, daj nam potrzebne łaski ciała i ducha, abyśmy nie stawali się przyczyną zgorszenia dla naszych bliźnich, lecz abyśmy ich budowali swoim przykładem i swoją życiową postawą. Amen.